Ostatnio padają takie astronomiczne sumy, ile kosztuje zorganizowanie pokazu w Warszawie. Ty masz porównanie Warszawa-Łódź. Możesz mniej więcej zarysować mi to finansowo, jak to faktycznie wygląda?
Warszawa, pokaz 200 tysięcy zawsze.
Wow, no to nie mało.
No nie mało. Ja nie liczę kolekcji.
Mhm.
Najwięcej kosztuje technika, światło. Pokaz oglądamy tylko finalnie przez 15 minut, natomiast to jest 150 osób. To jest ogromna ekipa eventowa, która robi, nie wiem, światła, nagłośnienie, sala, przestrzeń, w której jesteśmy. To jest wiele składowych i tutaj pomagają projektantom sponsorzy, którzy są dla nas niezwykle istotni, <clears throat> bo dzięki nim możemy zaprezentować swoją pracę.
Bo wykładają po prostu pieniądze. Mhm.
Ja nie liczę kolekcji.
Mhm.
To jest 150-200 tysięcy minimum. Oczywiście milion, dwa, pięć można też wydać, ale mój pokaz każdy zamyka się w takim budżecie i tylko dzięki sponsorom możemy go robić. I każdy projektant doskonale wie, że no to jest ogromny stres, że przychodzicie Państwo na spektakl, który trwa chwilę, natomiast on jest przygotowywany merytorycznie, technicznie przez pół roku co najmniej. Ja już mam pokaz w głowie majowy, już mam pewien pomysł i wiem, że no wymyśliłem sobie coś takiego, co spowoduje, że mogę przekroczyć tą sumę, która jest gdzieś dostępna do tego, żeby zgromadzić te środki. Dlatego każdy pokaz dla nas jest ogromnym przedsięwzięciem finansowym. Nie liczę kolekcji, bo powtarzam, która jest niezwykle istotna.
A zdarza ci się dokładać do organizacji pokazu z własnej sakwy?
Zdarza mi się dokładać. Wymyślę sobie coś, co jest kosztowne, nie wiem, scenografię i nagle budżet pęka. Ja stwierdzam, że wolę mieć niezapomniane wrażenie artystyczne i ucztę duchową, nie tylko taką modową, ale estetyczną i no i nieraz dołożyłem do pokazu.
Co sądzisz o kolekcjach gwiazd? Bo gwiazdy teraz projektują. Na przykład Natasza Urbańska stworzyła swoją linię, dosyć charakterystyczną, bo to są takie sukienki typu origami, które bardzo dobrze wyglądają na jej sylwetce, na innych sylwetkach może niekoniecznie. Co to o tym myślisz?
Jeśli ja jestem projektantem z wykształcenia, z wyboru, z pasji, to staram się robić to najlepiej, jak potrafię i jestem przygotowany do tego merytorycznie. Natasza projektuje z projektantką, która myślę, że ma też obycie absolutne w tym, co robi. I teraz przez opinię publiczną może być to bardziej, lepiej odebrane bądź nie. Natomiast myślę, że dziewczyny powinny się skupić na tym, żeby zdobyć swoich klientów i machać ręką na to, co wszyscy mówią dookoła. Uważam, że jeśli ten produkt, a on jest jakiś mimo wszystko, ma swoich odbiorców, to dobrze, że Niech istnieje. I to świadczy o tym, że jednak miejsce na rynku dla tego typu marek jest. Gorzej denerwuje mnie to, jak nie wiem, aktorzy, piosenkarze czy osoby z tak zwanego świecznika, nie mając o tym zielonego pojęcia, firmują sobą kolekcję, bo uważam, że nie mają zielonego pojęcia o tym, o wybieraniu tkanin, o jakości, o konstrukcji. I tutaj bym się czepił. Jeśli jest cała fajna grupa osób, która współpracuje i tworzy produkt, który jest pożądany, to czemu nie? Zobacz, Victoria Beckham stworzyła giganta modowego, a chyba nie pamiętam, żebym w jej życiorysie znalazł słowo o tym, że jest projektantką. Natomiast no, projektować nie każdy może, proszę Państwa.
No dobrze, i z tym pesymistycznym akcentem kończymy nasz wywiad. Ja Ci bardzo dziękuję, życzę wielkich sukcesów w Lizbonie, no i spektakularnego pokazu w maju.
A ja zachęcam Państwa, żeby Państwo ufali projektantom, szczególnie polskim, bo myślę, że warto coraz bardziej.
Bardzo dziękuję Wam i dzięki Tobie, Łukasz, za wywiad.
Dziękuję bardzo.